Także cześć siemanko, z tej strony AgroLajon. Jak widzicie dzisiaj, a tak właściwie dobry, widzicie dzisiaj na tapecie. Dobra, posłuchajcie, teraz jesteśmy, mamy trochę inną serię. Będzie pierwszy dzień tygodnia, o tak będzie, na przykład powiedzmy o tak będzie, yy, będzie pierwszy dzień tygodnia, Polski Rolnik, Polski Rolnik będzie cały czas na tym kanale. Drugi dzień będzie, jak widzicie dzisiaj, o, od koła do Majora. Na sumie nie wiem jak to serię chyba nazwę. Na przykład ją nazwę... No niech będzie od koła do Majora. Dzisiaj jesteśmy na tej serii. Trochę wam poopowiadam dzisiaj. Jak widzicie dzisiaj pięćdziesiątka piątka. trzysta pięćdziesiąt pięć, jeszcze tylko napisy chcę zmienić w niej. Jak widzicie dzisiaj wapno, rozrzutnik, nie rozrzutnik, tylko mam, jak to? No, rozsiewacz. Tak trochę wam też chcę powiedzieć tej historię. I tak wam trochę maszyn tutaj przedstawię, no. Piątka, piątka, no, tylko jeszcze napisy te zmienić. Tak, jego poznacie dzisiaj historię tego gospodarstwa, tej serii. Trochę pola, trochę wam poopowiadam. I tak, najpierw idzie na pierwsze ognisko pięćdziesiątka piątka. No tak, dziadek ją miał, tylko kabinę ten, tylko kabinę daliśmy, chlapacze daliśmy, to daliśmy, tamtą lampę daliśmy. Pomalowaliśmy od nowa, napisy takie dostały jak były. Jeszcze planujemy na białe pomalować, skrzynia od takiej jest w oryginale, pomalowaliśmy. Tylko tłumik dokładaliśmy, był taki stary, taki zardzewiały mocno. O, lusterka też nowe były. Są. Rozsiewacz miał tam dziadulek. Tak jak widzicie dzisiaj tutaj też trzypek z turem. Trzypek akurat u nas, mieliśmy tam hektar. Akurat to nie było nasz, nie, to nasze było pole. Tam jeszcze pokażę gospodarstwo, gdzie kiedyś gospodariliśmy, teraz po dziadku ja mam. Bo ojciec umarł, tylko matka została. Wapno tylko mamy. Rozrzutniku, no nie, bo no rozrzutnikiem nie mogę niestety rozrzucać, że tak powiem. No rozrzutnikiem nie mogę rozrzucać, bo ten rozrzutnik nie ma tego moda rozrzucanie. Rozrzutnik jest wydany, to wszystko jest wydane. Mapa też jest wydana. Nie wiem, nie która generacja. Nie, która aktualizacja. Trzypek, gdzieś tura, jeszcze opony kradliśmy, nie kradliśmy, tylko nowe.
I też tutaj takiego też byczka mamy. dwanaście, dwanaście, dwanaście. sto, dwieście dwanaście, tak powiem, że Ursus był remont genialny, talerzowa była u dziadka. Tylko to daliśmy o tej talerzowy. Trochę tutaj dwa talerze. Z każdej strony trochę przekręciliśmy. To daliśmy. To daliśmy, to już było, tylko tego napisu, tej naklejki nie było. I ta naklejka już była, ją trochę pomalowaliśmy. I tak, przechodząc do dwunastki, no to dwunastka tak. Yy, była malowana. Tak dziadek chciał, żeby ją była pomalowana. Dziadek niestety umarł. Już jakiś rok nie żyje. No trochę przykro. Ale więc, no niech spoczywa w spokoju. Yy, tutaj chlapacze mamy. Yy, te lampy były nowe. Ta lampa jest stara, tylko pomalowana i też szkiełko w środku. Te lampy doszły nowe. Siłowniczkę tutaj daliśmy. I te lusterko było. Też daliśmy lampy. Nowopon daliśmy. I czekajcie. No i te gumy daliśmy nowe. I jeszcze daliśmy wspomaganie hydrauliczne. Nie wiem, czy widać było. Ale to już mniejsza o to. Też tłumik był, jest nowy. Maliliśmy go, że teraz się błyszczy. Już trochę przejechał pół czteroskibowe. Taki, można powiedzieć, że trzyskibowy, taki duży, taki Lemken. Ale on akurat go pociągnie. Jeszcze to byłam w przyszłości w planach na kółkach. Zrobić tą talerzówkę. W środku też był malowany, tylko to siedzenie było dokupiane. To ta skrzynka to było, tylko ten siedzenie było nowe, zetorowskie. Jeszcze mamy kombajn. Kombajn też był kupowany. No niestety mamy na razie dwunastkę bez napędu, bo tylko na to nas stać. Szczepa też od dziadka, bo jakiś pięć lat temu budowaliśmy, jeszcze dziadek żył. To jeszcze jak nam cegły dostały trochę. Jeszcze podmuraliśmy. To jest akurat na zboże szczepy. To jeszcze mamy. Tu mamy agregat. Ostatnio nam nawet przywieźli, to jest nowe. Akurat sobie jeszcze jakiś rok temu jeszcze tym sialiśmy. Już nowe mamy. Ten pług Lemken też był używany.
Beczkowóz, nie patrzcie na to. Tam szczególnie też. Prawa grawitacji się dzieją. Jeszcze krowy nie mamy kupione, no bo wiecie, początek. Krowy mi pozdychają oczywiście, jeszcze tam mi się nie chce nic tam żarcia na nich robić. No tu jeszcze mamy. Tu jeszcze mamy pole. Tu był taki las. Wszystko powycinałem taki, tutaj pojeździłem sobie. I takie ładne pole duże sobie zrobiłem. Tutaj troszkę lasku sobie posadziłem. Dobra, bo już tutaj pół odcinka zleciało to. Kurde, już sobie siądziłem do tej pięćdziesiątki piątki, mogę, może się czasami mylić z sześćdziesiątką. I tam czterdziestką. No w realu mam, wiecie, że czterdziestkę z maską. Taką jak tutaj. Akurat dziadek akurat tutaj kupił. Kurwa, jeszcze wałek. Chcę jeszcze podłączyć, bo oczywiście mam moda na automatyczne podczepianie. Akurat. I widzicie, jak tutaj szeroko rozrzuca, no tylko że szybko się kończy. Ja tam koło domu, gdzie to jest pole, planuję sobie dać. Dzisiaj sobie też będziemy trochę talerzowali. No tam taki jak śmijaczek tu. Nie, że tu się szybko będzie to kocić te wapno. Ale to będzie tak, tu będzie wszystko pszenica. To jeszcze krzaki marzyłbym bardzo wytnąć, ale no w tym roku już nie dało rady. Kurda się zapatrzyłem, a to już tutaj jechałeś bez wapna, powiedzą. No niestety, no co ja wam poradzę, no. Się kurwa, się trochę zapomina. Też trochę przyklinam już na odcinkach, możecie zauważyć. No ja wiem, że to oglądają młodsze osoby, że to... No ale czasami też ja się zapominam, emocje mi, że tak powiem, ponoszą. Ja tak powiem. Dzisiaj wydam ten odcinek. Jeszcze myślę, że dzisiaj jeszcze jeden na zapas nagram. Odcinek. Kurde, żeby tutaj do rowu nie wjechać. Powiedzą, kurde, wyremontowana, pięćdziesiątka piątka, a kurwa wjeżdża do rowu, ty skurwysynu, ty jebany pegrusie. Kurwa, wjeżdża do rowu, kurwa, taką piękną pięćdziesiątką piątką. Teraz pojedziemy po wapno, zrobię krótkie cięcie. No dobra, jest. Tak, tutaj trochę zapomniałem tutaj nagrać, ale to pewnie nic, się nie obrazicie pewnie na mnie. Ja pierdolę, co, czemu dzisiaj mi to wszystko tak kurwa utrudnia.
Worek, no, ma moda też na to. I się dzisiaj, że w ogóle nad taką ręcznie nie ładuje. Teraz ten worek się skończy. I będę miał jak nagrywać. Ja już dziewiąta minuta odcinka. Gdzie ja to zdążę? Mapa jest prawdopodobnie robiona oryginalna. Z reala. O, widzicie, znowuż bym się zapomniał. Znowuż mi napisali, dokuczali w komentarzu. O, znowu się zapomniał. Dobra, przesuniemy się teraz do naszej ukochanej dwunastki. Hmm, no. Oj. No, troszkę może mieć ciężko. Ale i tak moim zdaniem ona idzie, że szok. Zobaczcie, jakie tutaj... Co to kurde jest? O wie, tutaj AgroLajon, kurwa. Czwórkę tam, nie, to znaczy szóstkę tam, dwunastkę sobie wyremontował. A mówię tam czasami szóstka, a wiecie, tam szóstka to bez napędu. W sumie to jest szóstka, ale tylko że bez napędu. Ja wolę nazywać szóstka albo dwunastka. Tam w realu kiedyś mieliśmy. Kurwa mać. Jebie to. Kiedyś tam w realu mieliśmy taką szóstkę z napędem, tam taki cały, taka czerwona była. I zawsze mówiłem, jak byłem mały, na nią czerwona. Albo czerwony. Tato, na przykład się zawsze pytałem, tato, jedziemy w ten, siać którym? Czerwonym, żółtym, bo też jeszcze mamy czwórkę, jak dobrze wiecie. W realu. To sobie zjeździmy. Jak widzicie teraz, no, musiałem cięcie zrobić. Teraz, no, siądziemy. Oczywiście później już to wszystko pojeżdżę. Trochę poram. Koło domu tam myślę trochę dać wapna albo i nie. Miałem też pola wam pokazać, jakie mam, ale już dzisiaj nie zdążymy. Kurwy syn, czy on tam przestanie tym krzesłem szurać. Kurwa to nie. Później sobie to mijać wszystko pojeżdżę.
O, tam wszystko tak to i szóstką obrabiam. To akurat będzie bezorkowe. To ja akurat robię. Więc no. Tak bezorkowe, no tutaj nie chcę się trochę chorać tego. Jedna taka łąka jeszcze też wspomniałem, że tam jest siano, takie było nasze jakieś pole. No, no jak dzisiaj, dzisiaj widzicie. Tyle na dziś, a więc trzymajcie się, na razie i cześć. A właśnie, łapka w górę i subskrypcja. Na razie i siema.